Bracie, mit do rozwalenia na dziś. Po ślubie będziesz miał już pewność i spokój. Tak ci to sprzedają. Pierwszy taniec, tort, wujek z akordeonem, a narrator z offu. Teraz już wszystko jasne, teraz macie siebie na zawsze. Tylko że w polskich realiach na zawsze najczęściej oznacza o dopóki jej się nie znudzi, albo dopóki nie odkryje, że kolega z pracy ma lepszy leasing. Po ślubie nie dostajesz spokoju. Dostajesz umowę, gdzie ty wchodzisz jako dawca. Nazwiska, mieszkania, rat stabilizacji. A ona dostaje pełen pakiet benefitów plus prawo do rozwalenia ci życia z pomocą sądu rodzinnego. Nagle każdy większy konflikt to już nie pogadamy i się ogarniemy, tylko ło, spakuję się i zobaczysz swojego syna. W kontakcie co drugi weekend. Pewność? Tak, masz pewność, że jak coś pójdzie źle, to system nie stanie po twojej stronie. I teraz najlepsze. Ci sami ludzie, którzy wciskają ci bajkę o spokoju po ślubie, milczą o alimentach, podziale majątku, kredytach i o tym, że jej emocje plus paragrafy to nie jest romantyczna kombinacja dla faceta. Zapamiętaj, bracie, ślub nie jest nagrodą za dobrą relację. To jest dźwignia, którą druga strona może na tobie użyć. Jeśli już wchodzisz w coś takiego, to nie po to, żeby wreszcie być spokojnym, tylko mając świadomość ryzyka jak dorosły facet, a nie jak chłopiec, który uwierzył w reklamę pierścionków. Bo jak liczysz, że papier da ci spokój, to bardzo możliwe, że jedyne co dostaniesz na zawsze to raty, alimenty i stres przed każdym mailem z sądu. Bracie, nie przepłacaj u typów w za ciasnych koszulach sprzedających sekrety kobiet za pół wypłaty. Wejdź na wspólny front kropka p l, zgarnij za darmo przewodnik po kobiecej psychologii, albo dołącz do naszego męskiego kręgu online na Facebooku. Dla leniwych link w profilu.